Był zdrowy. To jest bardzo ważne. Okrasiliście to uśmiechem, ale to jest naprawdę bardzo istotne. Hashtag Filip Rejczyk. Nie? Więc Maciek był zdrowy, zawsze gotowy do treningu, a więc jego nie omijały sesje treningowe. Był bardzo precyzyjny w tym, co chce zrobić i jak chce to osiągnąć. Był czasami trochę krnąbrny, co też jest bardzo dobre. W momencie, w którym był i był dla niego odpowiedni, jeżeli chodzi, żeby strzeliła mu woda sodowa, to wtedy był właśnie wyważony i spokojny, bo tam mu się układały, powiedzmy, sprawy osobiste, więc to też super. I te wszystkie rzeczy zagrały w odpowiednim momencie. Więc
Każdy trener praktycznie Legii po niego sięgał. To można było powiedzieć, że miał dużą krytykę od kibiców, ale trenerzy na niego stawiali, prawda?
No, wcale się nie dziwię, powiem tak. I to różni, nie wiem, nie strzelając do środowiska kibicowskiego trenerów od kibiców, którzy mają po prostu zawodnika w procesie treningowym, widzą, jak reaguje na bodźce, widzą, czy jest gotowy. Postawcie się w jego roli. Strzelają w ciebie, a ty jesteś dalej. I dalej stoisz na nogach i w pewnym momencie mówisz, jestem gotowy, dawać dalej, nie? Strzelajcie, więc to jest kawał gościa, jeżeli <laughs> chodzi o wytrzymanie tak naprawdę.